Witam Was bardzo serdecznie na spotkaniu czwartkowym ze mną, z life coachem, praktykiem Access Bars, bioenergoterapeutą. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak uzdrowić swój umysł, a dzięki temu uzdrowisz swoje ciało. Teraz komentarze też się pojawiły. Witam Aniu, witam Zosiu, więc jestem, słuchajcie. Uzdrów swój umysł, a uzdrowisz swoje ciało. Tak jak w poprzednich filmach już opowiadaliśmy, już mówiliśmy i było tych treści dużo o umyśle, z czym w ogóle jest ten umysł, jak ten program zwany umysłem działa. Natomiast dzisiaj chciałabym się skupić na takim temacie, gdzie można umysł, gdy umysł zaprzęgniemy jakby do pracy takiej świadomej z nami, jak go uzdrowimy, to możemy też uzdrowić swoje życie, bo to bardzo dużo zależy od umysłu. Tak jak już mówiliśmy, od umysłu zarówno świadomego, którego przypominam, że tylko jest cztery procent, cztery procent z rzeczy z umysłu świadomego decyduje o tym, jak wygląda nasze życie, a dziewięćdziesiąt sześć procent to jest umysł podświadomy. Ale dzisiaj to nie jest ten temat. Słuchajcie, kochani, miliony ludzi zmarło w wyniku obrażeń psychicznych i fizycznych. Umarli chorzy, słabi, zniechęceni, nie wiedząc nawet o tym, że mieli w swojej naturze, w swoim D N A, w swoim oprogramowaniu, oprogramowaniu możliwości bogactwa i władzy, które nigdy nie zostały przez nich wykorzystane, ponieważ nie mieli połączenia ze źródłem, które umożliwiałoby im wyrażanie doświadczenia bogactwa i władzy. Jeszcze raz powtórzę, nie mieli połączenia ze źródłem. Większość ludzi dusi swoje zasoby własnymi siłami. Poprzez myśli, poprzez wątpliwości, poprzez strach, poprzez takie myśli ograniczające lub częściowo odcięliśmy dopływ, dopływ dobrobytu przez naszą, do, do, przez naszą dotkniętą ubóstwem, powiedziałabym, postawą mentalną. Postawę mentalną, bo większość szkół, większość ludzi uczy o tym, jak zdobywać bogactwo zewnętrzne, materialne, jak zdobywać tego jeszcze więcej, jak kupować sprzęty, jak pracować, ile pracować, ile zarabiać. Natomiast nikt nie uczył nas w szkole, jak pracować nad tą postawą mentalną, jak myśleć, jakie myśli powinny, powinniśmy wybierać, a jakie nie. I teraz dzisiaj ja właśnie z tym tematem.
Co musimy zrobić? Co musimy zrobić? Przede wszystkim, słuchajcie, moi drodzy, powinniśmy poddać się terapii uzdrawiania umysłu. Co to takiego jest? Ludzie cały czas szukali, szukają odpowiedzi, szukają technik, szukają możliwości, szukają tej swojej wewnętrznej mocy. I to jest dobry punkt wyjścia, słuchajcie, to jest sposób na zauważenie swoich myśli. Bo ja pamiętam, to było może z dwadzieścia lat temu, słuchajcie, na jednym ze szkoleń, naprawdę z dwadzieścia lat temu, no, a może nawet i więcej, jak usłyszałam pierwszy raz o tym, że myśli mają wpływ na to, jak kreujemy naszą rzeczywistość, od takiego bardzo uczonego z Ukrainy profesora. Ja wtedy za wiele z tego nie zrozumiałam, natomiast bardzo mi się to spodobało. I teraz zobacz, jeżeli to, co już mówiłyśmy, nawet w niedzielę mówiłyśmy na tym Zoomie, który jest osadzony na YouTubie, ale też możesz link znaleźć tutaj w tej grupie, że myśli, my myślimy sześćdziesiąt tysięcy myśli mamy na dobę. I teraz myśli, jeżeli kreują naszą rzeczywistość i my cały czas nie mamy świadomości tego, że w tym momencie myśli są i je mamy i nie wiemy, jakie mamy, to tworzymy takie nasze jutro, jakie było wczoraj. Nic się nie zmienia. I teraz ludzie, szukając tej wewnętrznej mocy, zauważyli właśnie, że poprzez myśli, szczególnie te negatywne myśli, te wątpliwości w siebie, te pełne strachu myśli o swojej negatywności, to są niszczycielskie myśli wobec nas. I teraz powiem Wam jedną rzecz. Jesteście tutaj? Słuchajcie, jesteście? Witam Paweł, witam Małgosiu. Jesteście dalej? Zauważ teraz te myśli. Zauważ teraz, co myślisz. Co myślisz? Myśli, które wykraczają poza te myśli. Wyjdź poza to, bądź ponad to. Wejdź do miejsca w środku. Przeprowadzam ludzi, słuchajcie, przez takie rozumowanie uzdrawiania umysłu poprzez, żeby odnieść sukces. I teraz poprowadzę Cię również przez taki krótki proces i pokażę Ci, jak to wygląda. Zauważ, że już teraz masz myśli. Myślisz o mnie, myślisz o tym, dlaczego klasnęłam, myślisz o tym, jak ja wyglądam, myślisz o sobie, myślisz o czymkolwiek, cokolwiek, ktokolwiek myśli. Ale zauważ coś głębszego.
Myślisz, ale nie jesteś swoimi myślami. Jesteś świadkiem swoich myśli, jesteś, jesteś obserwatorem swoich myśli. Nie jesteś swoimi myślami. A teraz zauważ, że masz też emocje. Może jesteś w tym momencie szczęśliwa, może czujesz smutek, może czujesz się nieswojo, może się smucisz, a może czujesz złość. Może to być dowolna jakakolwiek emocja. A może jesteś spokojna. Zauważ, że masz emocje, ale nie jesteś emocją. Jesteś w jakiś sposób oddzielona od tych emocji. A teraz zauważ, że masz ciało fizyczne. Może teraz akurat siedzisz sobie wygodnie, a może cię coś boli, może cię boli noga, może cię boli ręka, może czujesz jakiś ból, a może boli cię głowa, a może bolą cię włosy, a może bolą cię paznokcie. Zauważ, może ktokolwiek coś, coś cię boli, ale zauważ, że widzisz swój, swoje ciało. Widzisz. Jak spojrzysz na swoje ręce, na swoje dłonie, to je widzisz. Widzisz łokcie, widzisz, e, spojrzysz w lustro, to widzisz e, też całą twoją twarz, głowę. Czyli nie jesteś swoim ciałem. Nie jesteś swoim ciałem. Teraz nie jesteś swoimi myślami, nie jesteś swoimi emocjami, nie jesteś swoim ciałem. To kim jesteś? Czym jesteś? Kiedy identyfikujesz się z tym, co nazywamy tak zwanym świadkiem czy obserwatorem, będącym źródłem ukrytych właśnie myśli, emocji, ciał, zbliżasz się do źródła mocy. Jeszcze raz, żeby to dobrze wytłumaczyć, żeby to dobrze do Was zabrzmiało. Jeżeli jesteś tym obserwatorem i identyfikujesz się z tym obserwatorem, czyli nie, nie jesteś myślami, nie jesteś emocjami, nie jesteś ciałem, zbliżasz się do źródła mocy. My przez większość życia odcinamy nasz dopływ naszym myśleniem, poprzez nasze myślenie. Odcinamy nasz dopływ poprzez uczucia, poprzez emocje. Odcinamy nasze połączenie ze źródłem tego, co jest źródłem, czyli czystą świadomością, która kryje się za waszymi, za waszymi myślami, emocjami, uczuciami. I teraz to jest niesamowicie oszałamia-, oszałamiające i potężne, kiedy to pojmiesz, ponieważ musisz zrozumieć, kiedy mówię o takim uzdrowieniu, to mam na myśli to, żebyś zaczęła myśleć pozytywnie, poprawnie, szukać we wszystkim dobra.
Zacząć myśleć w sposób, który, w którym jesteś optymistką, tak się mówi, słuchajcie, optymistką. Sposób myślenia, który ciebie wzmacnia. Sposób wywodzący się z wiary, wiary w siebie, wiary w swoje możliwości, wiary w innych, wiary w twój potencjał, twoja przyszłość, twój, wiary w twoją przyszłość. Z tego właśnie źródła pochodzisz znacznie i pochodzi więcej energetycznego takiego dobra. Teraz słuchajcie, zrobimy tako, takie, takie jakby krótkie, krótkie ćwiczenie. Wyobraź sobie, że zastosujesz tą technikę, tą jedną technikę i zaczniesz ją stosować codziennie. Myślisz o tym każdego dnia, kiedy wstajesz, kiedy się budzisz, rozciągasz się trochę, zaczynasz myśleć. I teraz jedne, jedna wersja jest taka: nie wiem, co dzisiaj mam zrobić. Muszę iść do pracy, ale w sumie jej nie lubię. Wstać, iść do pracy. Pojawiły się jakieś rachunki, muszę je zapłacić, czynsz, nie mam pieniędzy. Odnosisz się do, no nie wiem, oglądasz Facebooka, włączasz telewizor, wiadomości, wkurzają cię, bo tam są większość, i to grubo większość, same negatywne rzeczy, niewspierające. Cały czas jesteś w napięciu, cały czas jesteś spięta, cały czas tam coś się złego dzieje. I zauważ wtedy, co te myśli robią z tobą. Zatrzymaj się na chwilę i zobacz, co te myśli robią z tobą. Co te myśli robią z twoim ciałem. Gdzie to czujesz? Czy czujesz to w gardle? Czy czujesz to w sercu? Czy czujesz to w brzuchu? Co tam się dzieje? Te myśli obniżają twoją energię. To obniża twoją wibrację z punktu prawa przyciągania, zmniejszy się twoja zdolność myślenia, zmniejsza się twoja moc kreatywności. Więc nie będziesz mogła dostrzec możliwości, które faktycznie są wokół ciebie. Co ważniejsze, nawet nie podejmiesz żadnych działań w oparciu o te możliwości, bo będziesz czuła się taka, że poniesiesz porażkę, osłabiona, niewystarczająca i zaczynasz myśleć o sobie źle. Nic ci się nie chce, twoje ciało najchętniej położyłoby się na kanapie albo skuliło się, słuchajcie, w kłębuszek, zamknęło w sobie i zasnęło.
A teraz zobacz drugą wersję. Zaczynasz myśleć, wstajesz, zaczynasz myśleć pozytywnie o swoim dniu, masz wielkie oczekiwania. Ja mówię, spodziewaj się cudów, szukaj cudów w tym dniu, bo dostałaś dwadzieścia cztery godziny następne na to, żeby szukać cudów w swoim, w swoim dniu. Wierzysz w siebie, w swoje możliwości, <clears throat> wierzysz w swój potencjał, wierzysz w wiarę w siebie, wiarę w innych ludzi, wiarę w wyższą siłę, w cokolwiek wierzysz i na cokolwiek poz-, pozwala ci twoja religia. Teraz nie możesz się doczekać dnia, jesteś podekscytowana, zastanawiasz się, jakie możliwości wykorzystasz, a może jakie możliwości stworzysz, zadzwonisz do kogoś, wyślesz maila, wyślesz C V, porozmawiasz z kimś, gdzieś wyjdziesz, bo coś wyjątkowego na ciebie czeka. Gdy skupisz uwagę na ubóstwo, na biedę, na, na te marudzenie, na to, to cię pozbawia siły, to cię pozbawia mocy, ciągnie cię w dół i wprowadzi cię w biedę. Pozbawi cię możliwości. Rada moja taka. Przejdź terapię, skuteczną terapię. Naucz się tego, odsłuchaj jeszcze raz. Jak zwracać uwagę na swoje myśli i jakie myśli wybierać. Możesz to zacząć już teraz. Dzisiaj, już teraz. Pomyśl, jaką masz teraz myśl. O czym pomyślałaś? Zacznij myśleć pozytywnie, zacznij wybierać te myśli. Tak dużo mówimy o tych myślach, bo to jest takie ważne. Ta każda myśl twoja, którą wypuszczasz na zewnątrz, w postaci energii, ona odciska się w tej substancji pierwotnej i wszechświat nie ma innego wyjścia, jak ci odesłać, bo to jest prawo przyczyny i skutku. Co siejesz, to i zbierasz. Wybierając te myśli, decydujesz na byciu osobą pozytywną. Myślisz o sobie w sposób taki silniejszy. I wiem, słuchajcie, że jest bardzo dużo książek, bardzo dużo programów samodoskonalenia. Ja je kocham, ja, ja, ja naprawdę je kocham, wszystko to robię, to, to jest dobre, to bardzo dużo ludzi to pomaga. Nadal jestem, słuchajcie, poszukiwaczką, wciąż pracuję nad sobą, wciąż się rozwijam, wciąż się rozciągam. Będę to robić chyba do końca życia. I nadal mam cele, nadal mam marzenia wielkie, które chcę zrealizować.
Ale z, pozio- z poziomu serca, z powodu tej wewnętrznej potrzeby w tobie, we mnie, aby robić lepsze i wspanialsze rzeczy dla siebie, swojej rodziny, dla społeczności, dla świata, cokolwiek by to było. Ważne jest, aby inwestować w te programy, które dadzą tobie rezultaty. Ale wiem, że niektóre, niektóre się wyróżniają tym, że są legendarne, że dają te duże rezultaty, natomiast niektóre zatrzymują cię. Tak ze mną było, słuchajcie, ja poszukiwałam i niektóre dawały mi naprawdę, pozwoliły mi wyjść z bardzo dużych opresji, z bardzo dużych problemów mentalnych, fizycznych, finansowych, a niektóre po prostu zatrzymały mnie, zamuliły. To się tak mówi, że rozwój osobisty to jest jak sinusoida, ale ta sinusoida idzie cały czas jakby do góry. I jesteśmy u góry tej sinusoidy, ale też jestem, jesteśmy na dole. I to są prawa wszechświata. Jeżeli o tym będziesz wiedziała, o tym będziesz pamiętała, że dzisiaj jesteś w dołku, ale musisz być za chwilę u góry. Chyba że będziesz w dołku i będziesz dalej się użalała, dalej grała rolę ofiary, to będziesz jeszcze w gorszym dołku, bo to jeszcze nie będzie dołek, to będziesz jeszcze w, do, w większym, większej dziurze. Jak rozpoznać, co jest dla mnie dobre? Skąd mogę wiedzieć, czy programy, czy książki, czy szkolenia są właśnie te? I powiem Wam tak szczerze, słuchajcie, naucz się czuć sercem. Jeżeli coś do Ciebie przemawia, delikatnie, szeptem, to jest, ja, ja, ja daję taką metaforę, słuchajcie, między piórkiem a kamieniem. Dusza, intuicja podpowiada ci piórkiem, muśnięciem, sercem, coś ci w sercu, coś ci podpowie. Natomiast twoje ego będzie działało kamieniem. Ktoś ci będzie narzucał, musisz zarobić miliony, musisz stać się bogata, bo ktoś zarobił miliony. Ale co ty zrobisz z tymi milionami? Po co ci potrzebne te miliony? Ja, słuchajcie, przez wiele, wiele lat afirmowałam sobie, chcę być milionerką. Jestem milionerką, jestem milionerką, a w, w podświadomości krzyczało ze mnie, jaką milionerką.
To nie działało. I wielu ludzi mówi, afirmacje nie działają. Niektóre nie działają, aczkolwiek powiedziałabym, że wszystkie działają, bo wszystko, co mówimy, wszystko, co myślimy, to są też afirmacje. Gdy spojrzę, słuchajcie, gdzie nawet niedawno, bo to pięć lat temu, gdzie byłam pięć lat temu, a dzisiaj widzę ogromną różnicę. I nie chodzi tylko o rzeczy materialne, fizyczne. Chodzi o relacje, chodzi o świadomość, <clears throat> chodzi o spokój ducha, o poczucie sensu w życiu, o więcej dni w radości, o pokochaniu siebie i innych, o zrozumieniu, kim jestem i dokąd chcę iść. Gdy popatrzę, słuchajcie, na ludzi wokół siebie, to czas, którzy mnie otaczają, ci najbliżsi, to czasami się zastanawiam i wielokrotnie to mówię, chyba ktoś ich podmienił, zamienił po prostu. No ale wiadomo, mam tą świadomość tego, że jeżeli ja się rozwijam i podnoszę swoją świadomość, podnosząc wibracje swoje, to oni automatycznie muszą zsynchronizować się razem ze mną. Chociaż to będzie bolało, chociaż to będzie dużo niewspierających emocji. Natomiast słuchajcie, weszli na tą wyższą częstotliwość. A kiedyś myślałam sobie tak, skoro ja jestem na, na wyższym poziomie świadomości, a oni są na niższym, to ja zejdę do nich na niższy i tak pozostanę. I wiecie co? Oni zeszli jeszcze niżej i ja jeszcze niżej. I tak byśmy szli w dół. Natomiast zrozumiałam jedną rzecz, że jeżeli ja będę szła do góry, jeżeli ja będę się rozwijała, jeżeli ja będę poszerzała swoją świadomość, to oni automatycznie do, do, dostroją się do mnie. To jest tak jak fale radiowe. Ja często to lubię powtarzać, bo to jest takie zrozumiałe. Słuchajcie, mamy radia i są różne stacje radiowe. I dzisiaj chcę mieć Radio Toruń, jutro chcę mieć Radio Warszawa, innym razem jeszcze jakąś inną. To wystarczy, że tymi gałkami przekręcam, ale to są zupełnie inne częstotliwości. Tak samo są z nas, to jest z naszymi celami, z, naszymi rozwo- z naszym rozwo- rozwojem. Nie, nie uciekaj jeszcze, nie uciekaj jeszcze. Jeżeli czujesz, że te treści, które tu, tu, tutaj słyszysz, szepcą do ciebie, jest ci przyjemniej, jest to dla ciebie wkładem, jest to jakimś takim wsparciem do twojego życia. Idź z nami. Poczuj, poczuj to serce, zapytaj swojego serca, czy chcesz więcej. Podążaj, podążaj z nami. Bierz udział chociażby w tym wyzwaniu wdzięczności.
A zacznij, zacznij sobie przypominać tą krótką medytację, którą, zro-, którą zrobiłam. Zdasz sobie sprawę, że nie jesteśmy swoimi myślami. Kiedy jesteś świadomością stojącą za tym wszystkim, jesteś obserwatorem tego wszystkiego. Jesteś obserwatorem, a kiedy jesteś obserwatorem, jesteś bliżej tego połączenia, boskiego połączenia z rzeczywistym źródłem nieograniczonych możliwości. A dzięki nieograniczonym możliwościom możesz mieć wszystko, możesz zrobić wszystko, możesz osiągnąć wszystko. Chciałam się z Tobą podzielić tą krótką lekcją, ale to jeszcze nie wszystko, słuchajcie. Spodziewaj się cudów każdego dnia. Oczekuj cudów, wypatruj cudów, szukaj potwierdzeń każdego, cud-, każdego cudu. Nie uciekaj. Zostań jeszcze ze mną chwilę. Jesteś stworzona do tego, żeby wieść niesamowite życie. <clears throat> Jesteś stworzona do tego, żeby mieć wszystko, co kochasz i czego pragniesz. Jest ci pisane zdobycie ekscytującej pracy i osiągnięcie wszystkiego, co chciałabyś osiągnąć. Jest ci pisane, żeby twoje relacje z rodziną i przyjaciółmi były przepełnione szczęściem. Jest ci pisane posiadanie pieniędzy, których potrzebujesz, by żyć pełnią cudownego życia. Jest ci pisana realizacja marzeń wszystkich. Jeśli marzysz o podróżach, podróże są twoim przeznaczeniem. Jeśli chciałabyś rozkręcić własny interes, pisane ci jest rozkręcenie tego biznesu. Jeśli chciałabyś się nauczyć tańczyć, żeglować albo mówić po włosku, te wszystkie rzeczy są dla ciebie przeznaczeniem. Jeśli chciałabyś być muzykiem, naukowcem, właścicielem firmy, wynalazcą, artystą, dobrym rodzicem lub kimkolwiek innym, to to właśnie jest pisane dla ciebie. Codziennie rano, budząc się, powinnaś odczuwać przepełniające cię podniecenie, ponieważ wiesz, że dzień będzie pełen wielkich, wspaniałych rzeczy. Pisane są ci śmiech i radość, tak jak są ci pisane poczucie siły i bezpieczeństwa, dobre samopoczucie i świadomość własnej wartości.
Oczywiście nie brakuje w Twoim życiu przeszkód, które również są Twoim przeznaczeniem, ponieważ pomagają Ci się rozwijać, ale powinnaś umieć przezwyciężyć problemy i trudności. Jesteś stworzona do zwyciężania. Jesteś stworzona do szczęścia. Jesteś stworzona do tego, żeby wieść niesamowite życie. Nie urodziłaś się po to, żeby walczyć. Nie urodziłaś się po to, żeby prowadzić życie, w którym radosne chwile należą do rzadkości. Nie urodziłaś się po to, żeby harować w pracy przez pięć dni w tygodniu, w weekendy, zaznawać ulotnych momentów szczęścia. Nie urodziłaś się po to, żeby narzekać na, na niedobór sił witalnych i wieczorem padać na nos z wyczerpania. Nie urodziłaś się po to, żeby się martwić i bać. Nie urodziłaś się po to, żeby cierpieć. Jaki byłby wówczas sens twojego życia? Pisane ci jest doświadczanie pełni życia, posiadanie wszystkiego, czego pragniesz, a przy tym cieszenie się szczęściem, dobrym zdrowiem, witalnością, radosnymi emocjami i miłością, ponieważ na tym właśnie polega niesamowite życie. Wymarzone życie, wszystko, czym chciałabyś być, co chciałabyś robić i mieć, jest bliżej niż przypuszczasz, ponieważ siła zdolna zapewnić ci wszystko, czego pragniesz, tkwi w tobie. Pamiętaj o tym. I weź to sobie do serca. Przesłuchaj jeszcze raz tego live'a i pomyśl teraz i zauważ swoje myśli, swoje emocje, swoje uczucia, bo nie jesteś swoimi myślami, nie jesteś swoimi uczuciami, nie jesteś swoimi emocjami, nie jesteś swoim ciałem. To kim jesteś? Jesteś obserwatorem. Naucz się mieć dostęp do źródła nieograniczonych możliwości. Dlatego zapraszam Ciebie już w niedzielę na warsztat dwudziestego szóstego maja, gdzie będziemy pracować dalej, medytować, transformować. Dobrego dnia, kochani.